O, kurwa, ja pierdolę.
Nagramy to?
Nagraj to.
Widzicie teraz?
Kurwa, ja pierdolę, nalał za dużo tej musztardy, daj to.
Proszę Państwa, jako że jesteśmy smakoszami kebabów, sprawdzimy, gdzie jest najlepszy kebab, gdzie jest najgorszy. Wystawimy im ocenę, sprawdzimy, gdzie można się dobrze nażreć. Dzisiaj przekonamy się, który hot dog jest lepszy. Czy ten w Żabce, czy może ten na Orlenie.
Słuchajcie, moi mili, kwestia jest tego typu, że w tej Żabce te hot dogi, które są, prawda, one są jednymi z tańszych tych hot dogów, gdzie można no nabyć, yy, prawda. Wiem, że przykładowo w sieciach, w sklepie, w sieciach Ikei są też hot dogi za złotówkę. Eee, tam były hot dogi za złotówkę swego czasu.
Natomiast znacznie droższe są na stacji benzynowej. A jak myśmy już byli wszędzie na kebabach, to jak mogliśmy nie pójść do Żabki na hot dogi? Przecież te hot dogi są kultowe, każdy je chyba jadł. No byliśmy już wszędzie, więc czas teraz było pojechać po prostu do Żabki na hot dogi. No każdy chyba jadł hot dogi, bo są kultowe. Hot dogi tak zwane francuskie w tej takiej bułce, gdzie od góry wkładamy hot doga i jest zalewany właśnie jakimś sosem wcześniej oczywiście. I tak jak mówiłem, są tańsze zdecydowanie w Żabce, znacznie droższe są na stacji benzynowej, no ale na stacji benzynowej wszystkie różne rzeczy są, różne produkty droższe, bo stacje benzynowe są zazwyczaj na drodze międzymiastowej i po prostu sobie tam naciągają klientów jak chcą, ale to jest, nawet jeśli jest stacja benzynowa gdzieś w mieście, w centrum miasta, to i tak są takie same ceny gdzieś, gdzie, są, gdzie jest poza miastem ta stacja benzynowa, więc oni mają identyczne ceny jak wszędzie, więc w Żabce nas to kosztowało pięć pięćdziesiąt. Jaka to była tym razem parówka? Co ty kupiłeś?
To był hot dog sycylijski.
A ty chciałeś kupić jakiegoś innego.
Yy, Chirosa.
Chirozo, no. Ja kiedyś to jadłem, ale w sumie nawet nie wiem, co w nim jest, tak naprawdę.
No a dla mnie też, też smakowało, ale też jakieś, jakieś przyprawa, czy, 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 czy jakieś tego,
No każda ta parówka z hot, każdy ten hot dog jest zajebisty i tyle. Powie, znaczy, powiem, zajebisty. Jest oczywiście, że to śmieciowe jedzenie, że my to, my tu się poświęcamy i jemy śmieco, śmieciowe jedzenie, nie Rafał?
warzywo.
Ale każdy to lubi, każdy to je.
O, kurwa, ja pierdolę.
Nagramy to?
Nagraj to.
Widzicie teraz?
Kurwa, ja pierdolę, nalał za dużo tej musztardy, daj to.
A ty się tym jeszcze zalałeś. Yy, musztardą i keczupem.
Dobrze, że jakaś dziewczyna nie widziała tego, bo żal kropka p l. Yy, no kapło mi, ja właśnie to, to też zależy w jakiej żabce. W niektórej żabce leję więcej tego sosu, w niektórej mniej i potem kapie. Już nieraz mi zdarzyło się, że kapło gdzieś na buta czy, czy, czy gdzieś. Tobie się zdarzyło?
To, to znaczy, to się zdarza, ale to jest nieuwaga może yy, pracownika, bo to trochę za, za, za dużo nalał.
Bo za dużo leje.
Niemniej jednak ogólnie jak na bohaterów Monte Cassino, jak i w innych częściach Żabki, bo to są przeważnie takie same hot dogi, u jednego dystry- dostawcy, dystrybutor jest jeden, nie? Yy, dostawca, dostawca, od jednego dostawcy właśnie, nie?
W każdej żabce jest to samo.
To samo. Eee, właśnie, przede wszystkim, co ja na co zwróciłem, tam w tej sycylijskiej był też jakiś element bodajże chyba papryczki, jakiś chyba chili, czy, czy, czy zwykła papryczka.
Pieprzu też. I prawdopodobnie pieprz też.
No.
Dobra, jedziemy dalej, zwiedzamy. A teraz, teraz proszę Państwa, jedziemy do Orlenu.
Sprawdzimy, jak smakują hot dogi w Orlenie.
Pojechaliśmy na Orlen. Mam tutaj paragon z Orlenu. Hot dog o smaku kabanos cztery dziewięćdziesiąt dziewięć razy dwa. Dwa hot dogi o smaku kabanos były zamówione.
I w bułce jakiej?
Graham.
I co możesz powiedzieć o nich? No ja mogę tylko po- tyle powiedzieć, że no faktycznie są tańsze, ale dlatego tańsze, bo mniejsze. <laughs>
Bo, bo te są mniejsze, te były akurat mniejsze.
A te w Żabce wzięliśmy duże takie, nie?
I teraz zobaczcie, że w Żabce akurat masz duże hot dogi.
Ale w Żabce są też mniejsze. Też są mniejsze.
E, duże hot dogi właśnie, no, w porównywalnej cenie, jak tutaj małe na Orlenie, tylko że są małe ceny ze względu na to, bo tamto to jest sklep, a tu jest stacja. Na stacji jest zawsze drogo, bo jak się znajdujesz przykładowo na zadupiu i chcesz coś kupić, to ty musisz coś kupić, prawda?
Tak.
I dlatego na stacji, na stacji jest drogo. Tutaj akurat żadna zadupie tutaj nie jest, to jest lokomotywownia, tutaj dalej mamy yy, co to tutaj za ulica? To Kopera,
No tutaj same jakieś takie budynki, jakieś takie maga- magazyny i inne takie, no.
Kopernika, inne takie. Yy, tam
Ale który ci lepiej smakował? Bo szczerze powiedziawszy mi ten kabanos z Orlenu chociaż był mniejszy.
dla mnie tak trochę żabka ta właśnie sycylijska lepsza smakowała.
A widzisz, a widzisz, no to żółwik.
Lepiej, no.
Że się nie zgadzamy, ale żółwik i tak. No i w sumie <laughs> co, co jeszcze to możemy dodać, no. Je, I my jemy już różne świństwa, jedliśmy różne już kebaby. Poczekaj jeszcze.
A widzicie, są różne, są lepsze, są gorsze.
My, my robimy...
My chcemy poszukać jakichś alternatyw dla jedzenia.
Ale, ale powiedzmy sobie szczerze, zawsze yy, zajeżdżając na przykład w nocy na stację benzynową, o północy, albo nie wiem, o pierwszej, drugiej w nocy i nie wiem, niektórzy są na kacu, niektórzy są zmęczeni, głodni, to zjedzenie takiego hot doga na stacji benzynowej, takiego syfu zwykłego, nie wiadomo z czego zrobione jest ta parówka zmielona, nie wiadomo z czego, ludzie mówią, że tam jakieś z jakiegoś momu, czy nie momu, z jakimś tam, z, z kaszą, nie kaszą, syf tak naprawdę, ale zjedzenie czegoś takiego w nocy, kiedy jesteś, wiesz, umierająca z głody, albo na kacu, albo ogólnie chcesz coś zjeść, z kumplem pogadać, pochillować, no to to jest uczucie, które tylko znają ci, którzy właśnie jedli takiego hot doga gdzieś tam. To co? Będziemy nagrywać następne filmy.
Kiedyś nagramy jeszcze wiele, wiele innych filmów, to też zależy, bo wy nas będziecie wspierać. Tak jak widzicie, prócz kebabów my mamy też inne alternatywy. My szukamy różnych alternatyw dla kebaba. Yy, albo hot dogi, albo spaghetti, co u nas też było na kanale. Jest bardzo dużo, dużo, dużo możliwości alternatyw dla kebaba i my będziemy dalej prezentowali też jeszcze hot dogi z, z innych stacji benzynowych, ale i inne alternatywy dla kebaba. Pozdrawiam.
Zapraszamy do następnych naszych materiałów. Cześć.
Daj suba i łapkę do góry.
Smakosze kebabów.
Słuchajcie, moi mili, patrzę, że was bardzo dużo nas ogląda i z niecierpliwością czekają na kolejne odcinki smakoszy kebabów, bo też innych alternatyw dla kebabów. E, piszecie w tych listach nie tylko do Oskara, ale też i do mnie. A czy ty będziesz w tej części Polski, a czy tutaj zajedziesz, czy tam zajedziesz? Słuchaj, no ja pewnie, że będę w tej części Polski, tylko że kwestia jest taka, że to jest sprawa właśnie finansowa. Nam na tę chwilę jest potrzebne tysiąc złotych, żeby organi- zorganizować na, i nakręcić y, kilka naprawdę dobrych od odcinków smakoszy kebabów. Yy, I powiedz, powiedzmy sobie szczerze, bez pieniędzy to naprawdę nie da rady. Jeżeli tobie zależy na tym, żeby dalej się pojawiały nowe odcinki, proszę, wejdź, proszę cię, w opis tego filmu na zrzutkę, zrzutkę kropka p l i tam będziesz miał napisane, jak nas wesprzeć. Naprawdę, dziękuję za liczne e, listy, e, ale też i słowa poparcia tego, co my robimy, bo widać, że są jednak ludzie, którym po prostu się to podoba, co robimy. Już wiele, wiele lat my tutaj pracujemy, robimy w Białymstoku e, różne filmy. Są one bardzo często cytowane, czy też udostępniane przez różne serwisy informacyjne. To znaczy o tym, że nasza praca jest doceniana. Chcecie, proszę ciebie, nowych odcinków Smakoszy Kebabów? Proszę. My będziemy robili to w różnych częściach Polski, tylko że my sami nie mamy za dużo też funduszy. Proszę, wesprzyj, jeżeli tobie zależy. Każda nawet symboliczna złotówka, jeżeli, yy, jeżeli każda osoba po obejrzeniu któregokolwiek materiału yy, wpłaci chociaż tą symboliczną złotówkę, to już żeś, żeś nas już bardzo wspomógł. Dziękuję bardzo. Żabka. Yy, żabka jest już tutaj.
No pokazuję właśnie, jest, mamy.
Tutaj na prawo, tak?
Tak.
Można wjechać? Można, oczywiście. Dworzec P K S jest ładnie rozbudowany, ci powiem. Tutaj w Białymstoku to to się akurat udało. Tutaj, tutaj, tutaj akurat pięknie.
Tutaj ładnie wyszło, dobra, i dawaj na lewo.
Czy on został przepłacony? Coś słyszałeś?
Otwieraj.
Ty tam masz, no pokaż. No pokaż mi się tutaj. Nie będzie. Nie dawaj mi takich blisko, bo ja sam to widzę. Chodź, to co mam brać już? Dawaj mi jedną parówę. A ty pierwszy gryza dawaj. Fajnie. O, i cieknie musztarda. No to dawaj.
Jedź.
Ale gorąca.
Mm.
Schweppes hot dog. No pięć pięćdziesiąt rzeczywiście, no.
Takie typowe hot dogi amerykańskie, tak?
No chyba amerykańskie, no. Chociaż nie, one się nazywają francuskie chyba.
Hot dogi francuskie, tak?
Chyba tak.
Wpiszesz na internecie, to też sprawdzisz.
Dobra, to zaraz jak zjemy, to sprawdzimy.
Francuskie hot dogi.
O shit, patrz, kurwa, ja pierdolę.
Nagramy to.
Nagraj to.
Widzicie teraz?
Kurwa, ja pierdolę, nalał za dużo tej musztardy, daj to. Weź odwróć to, bo kurwa nawet nie wiem, czy widać. Jeszcze raz.
Czekaj.
No kurwa, zalało mnie.
To to grzecznie, grzecznie w komentarzu powiesz, nie?
Musztarda, ja pierdolę.
To do twojego głosu.
To. Jeszcze gorąco to.
Hmm. Chyba mam. No mam, mam w ogóle.
Dobra, to zaraz, połóż tam. Kurwa, ale się wkurwiłem.
Takie intro też na końcu, na końcu nagramy też jeszcze intro. Sycylijska, dobra parówka. No równie dobrze ona może być chyba polską parówką, ale... Jak smakuje sycylijska? Czym się charakteryzuje sycylijska? No, no nie wiem, tu jest w środku jakieś papryka czy co? Tutaj w tym? Proszę spójrzcie.
No jest papryka.
To jest papryka, czy co, czy, czy, co to, to może być?
To jest papryka.
Kurwa, za dużo tego nalał. Ja pierdolę. Cały czas mi cieknie. Czy bo też tak, czy nie?
Nie, nie, nie.
No ja pierdolę. Ujebany jestem jeszcze, no. Ujebany jeszcze jestem, kurwa.
Dobra, a teraz ja, teraz tego. Ej, słuchajcie, e, tutaj w sycylijskiej jest jakieś warzywo, nie wiem, czy tu dobrze będzie widać. To papryka jest, czy co, co tutaj takie czerwone, nie? To tutaj jest na nagraniu, co widzicie teraz.
Jest tam coś i pieprz. Jest element pieprzu. Jest element pieprzu, to czarne.
Element pieprzu.
Jest element pieprzu. Ale kurwa, to mnie wkurwiło.
Ja bym proponowałbym na czwórkę wrzucić.
Czekaj. Ale się ujebałem tym. Czekaj, daj mi jeszcze jedną. Ale się wkurwiłem, stary. Dobrze, że jakaś dziewczyna tego nie widziała. Ja pierdolę.
Pepperoni jest.
Ale pepperoni chyba tylko jedna. No to jedną pepperoni, jednego kabanosa poproszę.
Dobrze.
To jak dwa będę miał, wtedy nagraj.
No.
Dziękujemy.
Raz.
Ale z, a z oddali, z oddali to zrób. Z oddali, o tak.
Uśmiechnij się.
Siadamy. Dawaj.
Pozdrawiam wszystkich serdecznie.
Kabanosa. Dobra.
To jest jaka bułka?
Graham.
Graham. Biała.